Cześć, witam wszystkich. W tym odcinku, który się właśnie rozpoczął, zamierzam przedstawić Wam składanie dość skomplikowanego układu jezdnego O T sto trzydzieści cztery A A. Składa się on, jeśli dobrze policzyłem, z pięćdziesięciu dwóch kół różnych. I teraz jakoś w skrócie postaram się Wam zaprezentować, jak sklejanie tego wszystkiego w całość przebiegało. No i też pokażę, jak wyglądało użycie fototrawionych gąsienic. Więc cóż rzec, miłego oglądania. Zaczynamy pięćdziesiąt dwa koła, jeśli dobrze policzyłem, przed nami. No to tak. Najpierw sklejam wózki jezdne z kołami tymi jezdnymi, <laughs> w sumie logiczne. I tutaj po prostu na, na co trzeba najbardziej uważać, to na to, żeby nie pomylić sobie kierunku wklejania kół, bo w tym przypadku jest on istotny dość, dlatego że te koła z tymi widocznymi na ich powierzchni śrubami muszą być od strony zewnętrznej, tak żeby było te śruby widać. I po sklejeniu ośmiu kół w każdym z wózków zakleiłem od góry te części i naniosłem rozpuszczoną szpachletami w celu zaszpachlowania, <laughs> co w sumie jest oczywiste, wszystkich połączeń i tych śladów po jamkach skurczowych, znaczy jamek skurczowych, ale i również nadania takiej trochę faktury. Ona wiadomo zostanie później zeszlifowana, jednak częściowo się też i w niektórych miejscach utrzymała, właśnie takiej faktury odlewu. I to oczywiście zostawiłem do koniecznego wyschnięcia, czasem jeszcze dodając trochę szpachli tam, gdzie właśnie te jamki skurczowe występowały. I kiedy to schło, przygotowałem właśnie z widocznej przed chwilą siatki Abera, przygotowałem sobie Kratkę na potrzeby właśnie chwytu powietrza do silnika posłużyła mi jako wzorzec ta plastikowa, którą tam dodano do zestawu i ją ona posłużyła jako szablon, no i gotową kratkę wkleiłem na miejsce. A potem przystąpiłem do sklejania dalszych kół. Tutaj widzicie koło napinające. Pomogłem sobie tu wykałaczką w odpowiednim jego ustawieniu, a potem przykleiłem kolejne elementy. No i również mamy gotowe tutaj koła napędowe. Jeszcze rolki powrotne. Oczywiście i one musiały być przygotowane. Montuję je, o, właśnie, montuję je na kleju. Udało się.
I oczywiście cały ten proces jest powtarzany z obu stron. Koła napędowe zostają wklejone na swoje miejsce. Tak samo koła napinające, czego nie robi się, kiedy zakłada się gumowe gąsienice, bo to się robi wtedy dopiero na końcu. Tu jest z nimi zresztą pewien problem, żeby je ustawić odpowiednio w linii. No i właśnie, przygotowałem wózki jezdne, przetarłem je i później wkleiłem je tam, gdzie, gdzie mają się znajdować. No i tutaj na koniec tego etapu przykleiłem wszystkie cztery blokady tych wózków. A teraz pora na fototrawione gąsienice. One są z Parta. Po otwarciu opakowania naszym oczom ukazuje się taki oto widok, czyli właśnie instrukcja oraz właściwe gąsienice.
No nie powiem, że zrobiliśmy taki inbox, bo to nie było, nie było pudełko. No ale tak właśnie się prezentują gąsienice po wyjęciu ich z opakowania. Wycięcie jest dość proste i co się okazało, samo złożenie również jest dość prostym procesem, co właśnie za chwilę zobaczycie. Wystarczy nagiąć, właściwie zagiąć pod kątem dziewięćdziesięciu stopni zęby na krawędziach, a następnie poskładać gąsienicę w taki sposób, jak to tu widzicie, i czymś, na przykład skalpelem albo jego odwrotną stroną, właśnie tak docisnąć je, żeby były płaskie. I to tyle. Myślałem, że będzie trudniejsze, okazało się dość prostym procesem to składanie. Tutaj usunąłem zbędne zęby z koła napędowego, żeby dało się gąsienicę odpowiednio równo ułożyć. I później tą gąsienicę umieściłem na jej miejscu, pomagając sobie na przykład właśnie skalpelem, przesuwając je przez kolejne rolki, koła, no podobnie jak się to robi w prawdziwym czołgu. Dogiąłem ją, starając się tak, żeby te punkty mocowania, mocowania, no te miejsca, gdzie, gdzie ona się, że tak powiem, kończy i zaczyna, były w miarę niewidoczne. Muszę przyznać, że jest moim prywatnym zdaniem ona lepsza niż gąsienica, niż gąsienica gumowa. Powiem dlatego, że, że jakby to powiedzieć, łatwiej jej nadać kształt przypominający oryginał. No dobrze, tak to wygląda. Zdjęcia i podsumowanie teraz przed Wami, więc oglądajcie, a ja za chwilę tutaj do Was wracam.
I tak w tej chwili wygląda czołg, znaczy jego model. Jedyne, co widać zresztą, co pozostało do złożenia, to jego wieża. Więc jak nie trudno się domyślić, w przyszłym tygodniu, mam nadzieję, tąż wieżę poskładać, posklejać. No ale rzeczywistość niepewna, w sumie zresztą nigdy pewna nie była. Więc powiem Wam tylko tyle, żebyście uważali na siebie. No i cóż, do zobaczenia. Mam nadzieję, że jakoś to się wszystko powiedzie. Cóż, powiem Wam jeszcze też i to, że bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, łapki w górę, wszystkie kciuki w górę, wszystkie subskrypcje i wszystkie komentarze, za to, że tutaj tak licznie przybywacie i jesteście obecni. No dobrze, tradycji na kanale musi stać się zadość, zatem dzięki, trzymajcie się, cześć!